16 października ruszyła akcja Czujne Zachodniopomorskie. Jej głównym celem jest uświadomienie mieszkańcom, jak groźny może być tlenek węgla, nazywany potocznie cichym zabójcą. Do wydarzenia dołączyła także Komenda Straży Pożarnej z Kołobrzegu, która zorganizowała Festyn Bezpieczeństwa. Były prelekcje, pokaz sprzętu, nauka pierwszej pomocy i grochówka. Mieszkańcom rozdano także czujki.
Czujka tlenku węgla jest dzisiaj naszym głównym bohaterem. Ma ona przede wszystkim na celu detekcję tego medium, którego my jako ludzie nie jesteśmy w żadnym stanie wyczuć, ponieważ jest to gaz bezbarwny, bez zapachu i bez smaku. Dlatego tylko ta czujka wykrywa stężenie dla nas ludzi niegroźne. W porę nas informuje o tym zagrożeniu, dzięki temu możemy szybko się ewakuować, powiadomić służby, które zareagują odpowiednio i przeciwdziałają dalszemu rozprzestrzenianiu się tego zagrożenia.
Będziemy mówili o tym, czym jest pożar, jakie są zagrożenia związane z pożarem i jakie są zagrożenia w domu, w naszym budynku mieszkalnym i co należy zrobić, jakie są symptomy zatrucia tlenkiem węgla.
A takich przypadków zagrożenia na terenie naszego powiatu w sezonie grzewczym jest dużo.
Do kilkudziesięciu zdarzeń dochodzi w przeciągu całego sezonu. Na szczęście u nas na terenie powiatu nie odnotowaliśmy ofiar śmiertelnych, natomiast dochodziło do podtruć i zatruć z koniecznością hospitalizowania osób poszkodowanych. Tutaj tak dla zobrazowania statystyk, żeby tutaj na wyobraźnię podziałać, warto wspomnieć, że w przeciągu sezonu grzewczego w ubiegłym roku doszło do ponad 2600 zdarzeń związanych z występowaniem tlenku węgla. Ponad 1080 osób zostało poszkodowanych, z czego ponad 40 osób poniosło śmierć.
Wielu tych tragedii można by uniknąć, gdyby o niebezpieczeństwie na czas powiadomiła domowa czujka.
Przede wszystkim powinniśmy zakupywać takich czujek ze sprawdzonych źródeł i sprawdzonych producentów. Czujki dopuszczone na rynek polski powinny mieć odpowiednie certyfikaty. Przede wszystkim chodzi tutaj o certyfikat CNB-OP, PIP oraz tutaj dopuszczenie budowlane. Te dwa certyfikaty dopuszczenia gwarantują nam, że ta czujka będzie działała sprawnie, że wykryje takie zagrożenie, a dzięki temu my spokojniej i bezpieczniej możemy mieszkać w swoich domach.
Dlatego w przypadku jakichkolwiek podejrzeń, że w naszym mieszkaniu ulatnia się tlenek węgla, powinniśmy natychmiast reagować.
Takie symptomy jak ból głowy, jak nudności, jak poczucie osłabienia, przyspieszone bicie serca mogą wskazywać, że doszło do zatrucia tlenkiem węgla, do zatruciem czadu. Takie symptomy jak najbardziej tutaj mogą wskazywać na to i żeby poinformować odpowiednie służby.
Pamiętajmy też, żeby nie zasłaniać kratek wentylacyjnych i uchylać okna podczas korzystania z urządzeń gazowych. Wczorajsze wydarzenie cieszyło się dużym zainteresowaniem.
Zobaczyłam w ogłoszeniu, że dzisiaj odbywa się tutaj festyn, który ma na celu prawdopodobnie uchronienie wielu osób przed zaczadzeniem, przed zadymieniem, przed śmiercią tak naprawdę. Myślę, że usłyszymy jakąś może pogadankę na ten temat. Być może, że dowiemy się czegoś, na co do tej pory nie zwracaliśmy uwagi.
To jest duże niebezpieczeństwo, prawda? Zawsze jest ono grozi. My mamy w domu taki czujnik, ale myślę, że jak na dwóch piętrach będzie, to też będzie bezpiecznie po prostu. Jeżeli dbamy o ten piec, jeżeli on jest dobrze oczywiście zaopiekowany, jest konserwowany, <laughs> że tak powiem, to mam nadzieję, że się nic nie wydarzy, ale taki czujnik jest naprawdę bardzo ważny.
Jestem tutaj jakby z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. No, akcja godna pochwały. Myślę, że seniorzy będą zadowoleni, że będą mogli poszerzyć wiedzę i zdobyć informacje na temat właśnie jak się zachować w czasie pożaru, jak gasić, czym gasić, czy jakieś może sposoby domowe są szybkie, żeby wiedzieć, czym na przykład coś mamy pod ręką, że sól możemy solą zgasić jakieś olejowe przypadki, tak, jakieś zagrożenia w kuchni.
Co pani sądzi o takiej akcji?
No, bardzo pozytywna, uważam, że bardzo potrzebna i wydaje mi się, że powinna być robiona na wsiach. Głównie na wsiach.
A brała pani udział w wykładzie?
Tak, tak.
I co ciekawego tam pani usłyszała?
Wszystko było ciekawe.
A coś panią zdziwiło?
Dużo rzeczy oczywiście, no już się o tym wie, ale dobrze jest sobie przypomnieć. <laughs> Także bardzo wszystko pozytywne i bardzo mi się podoba.
A w domu ma pani czujkę?
Jeszcze nie? Jeszcze.
Ale pewnie po wykładzie coś czuję, że się znajdzie.
Nam się uda wylosować.
Bardzo dobra akcja, no. Bardzo dobra, super.
A braliście panowie udział w wykładzie?
Proszę?
W wykładzie brał pan udział w tej prelekcji?
Brałem.
I czego pan się ciekawego tam dowiedział?
No, wszystkiego, no ja już wiedziałem już. No.
Więcej żeśmy się dowiedzieli, bo po prostu jesteśmy pewniejsi, jak sobie zabezpieczyć mieszkanie, nie?
Ale to takie rzeczy podstawowe, no każdy powinien wiedzieć, nie? A niektóre rzeczy, no się dowiedziało, nie? No.
A w domu macie państwo czujkę?
Nie, właśnie nie mamy. I teraz wiemy, że na pewno trzeba tą czujkę. Jak się tu nie uda, to kupimy.
Bardzo dobrze, ciekawa propozycja. Sam jestem zainteresowany, bo mieszkam w starej kamienicy drewnianej w sumie, bo i dach, i podłogi mamy drewniane, także coś takiego jak najbardziej jest potrzebne, żeby edukować mieszkańców.